Witam, łopa, będę zapraszam na mój kanał tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, wow, tego typu. No, powiem wam, jesienna pogoda, fajna, tego typu, właśnie, zajebiście, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu, zasubskrybujcie kanał tego typu. Jest taka informacja dla Boję się wody i film z Morkiem. Jak przeprosicie mnie publicznie, Boję się wody i film z Morkiem i przyrzekacie, że dacie nam spokój, to ja napiszę do YouTube'a, że ci odbanują film z Morkiem. Tylko jest jedna zasada. Trzeba mnie przeprosić. Boję się wody i film z Morkiem. Tego typu. Bo naprawdę zrobiliście kaszanę, jak się mówi, tego typu. I po prostu, no, coś jest za coś. Słuchajcie. A mam dobre układy z YouTube'em. Wystarczy, że napiszę informację film z Morkiem, że, żeby ci odjęli yy, bana tego typu. Ale pod jednym warunkiem. Tego typu. Film z Morkiem, ty masz przeprosić i boję się wody. A ty film z Morkiem nie robię wrestlingów, bo znowu się władujesz. Tego typu. A boję się wody, przeproś mnie też publicznie razem z film z Morkiem. Bo jak tego nie zrobicie, ręki na to nie położę. Tego typu. Przemyślcie sobie te fakty tego typu, bo stracicie. Naprawdę stracicie. Film z Morkiem i boję się wody. To jest, daję wam rękę. Ale co z tym zrobicie, to już jest wasza sprawa, wasza broszka tego typu. Film z Morkiem i boję się wody. Przeprosicie oboje, nie publicznie, publicznie mnie przeprosicie. Ja napiszę do YouTube'a, żeby odwołanie zrobić. I film z Morkiem będzie miał kanał odbanowany tego typu. A co zrobicie? Na to macie czterdzieści osiem godzin na przemyślenie. Film z Morkiem, boję się wody tego typu. Nie chcecie w ten układ wejść, to nic nie będę robić tego typu. To już, już będzie wasza broszka, nie moja tego typu. Wow, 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 wow. Trzeba nosić główką, nie dupą tego typu. Przemyślę sobie i publicznie poproszę o przeproszenie ze strony filmu z Morkiem i od strony boję się wody. Nie zrobicie, absolutnie nic nie będę robił.
Proste. Ultimatum wam daję. Czy to wykorzystacie, czy nie, to już wasza proszka. Wow, wow, wow. Tego typu. Trzeba się główką nie tupą. Tego typu bec.
Just a stranger.